Dzień dobry, witam Was serdecznie z tej strony RadzioBajk. Mam na imię Michał. Witam Was serdecznie na moim prostym i może ciekawym lub nieciekawym kanale na YouTube. Słuchajcie, dzisiaj troszeczkę plany się pokrzyżowały, bo przez ostatnie dni Merida Reacto była w ruchu. No ale dzisiaj po raz kolejny, gdy chciałem ją wytargać na dłuższy dystans, dzisiaj plan był 70 km, no to niestety chyba piasta się troszeczkę zabrudziła albo uszkodziła. Nie wiem. Dźwięk był taki, jakby ktoś nasypał do środka piachu. Dlatego też dzisiaj udaje się na takie małe recovery rometem, gdzie w tej krótkiej podróży zaprezentuję Wam mój nowy uchwyt. Tutaj jest do aparatury DJI, do drona Mini 2. No, a po co mi ten uchwyt, skoro tyle rzeczy jest innych również. Smycze, nie smycze, uchwyty na aparaturę. No a to po to, żeby ten właśnie uchwyt, który tu widzicie, nie przeszkadzał mi w jeździe oraz w tym, jak dron mnie będzie śledził. Chyba coś mam tutaj, obiektyw brudny. Muszę chwilkę przetrzeć go, bo będzie brzydki film. Już powinno być ok. Obiektyw czysty. Także kontynuuję mój wywód na temat tegoż oto tutaj właśnie uchwytu na aparaturę. Ostatnio właśnie ściągnąłem aplikację Litchi na drona i właśnie ta aplikacja pozwala mojemu Mini dwójce na śledzenie mnie, czyli tam czyli podążanie za moją aparaturą według GPS-a.
Nie mam za bardzo jak tego sprawdzić, bo jedną ręką kierując, drugą ręką trzymając jeszcze aparaturę, no nie za fajnie to było, dlatego zakupiłem ten uchwyt. I dzisiaj zobaczymy, jak on się sprawdzi i czy było warto wydać mniej więcej stówkę. Na Ali kupiłbym połowę taniej, no ale trzeba czekać, a ja nie lubię czekać na przesyłkę bardzo długo. Także za chwilę Wam pokażę to, jak wygląda, a my będziemy tutaj sobie śmigać.
Zastanówcie się, jeśli was zgubimy.
Piękna pogoda. Termometr wskazywał około 7-8 stopni. No natomiast gdy wyjechałem, no to kurczę, troszeczkę ten wiatr, bo troszeczkę wieje, zweryfikował tą temperaturę, bo wiadomo, że jak jest wiatr, to jest zimno. A jak jest zimno, to i tak jest zimno. Także zaraz doczepię aparaturę i zobaczymy, czy po drodze gdzieś właśnie nie zgubi mi się, nie wypadnie. Zalew Chechło-Nakło. Już kiedyś tutaj byłem. Piękna sprawa. No a ja za chwilę Wam pokażę ten uchwyt. Dobra, maszyna stoi, więc zobaczmy jeszcze, jak to wszystko pięknie wygląda. Naprawdę przecudownie tutaj jest. Super cisza, spokój. No, rewelacja. Ach, jeszcze zamarznięte częściowo, no ale tak to jest. No to dobra, słuchajcie, zaczynamy. Co tutaj mamy ciekawego w tym uchwycie? No, samo ramię tutaj, które jest no, w standardzie takim, powiedziałbym, GoPro, czyli takie uniwersalne. Co dostajemy jeszcze do tego uchwytu? No oczywiście zaczep na kierownicę. On jest stosunkowo, słuchajcie, ta średnica jest bardzo, bardzo mała. W opisie podam Wam, bo w tej chwili nie pamiętam, ale naprawdę na baranka się już tutaj na tą kierownicę z owijką na pewno nie zmieści, także trzeba mieć poprawkę. Ja tutaj akurat mam dodatkowy taki wspornik na kierownicy, gdzie go właśnie umieściłem, taką rurkę. Co dalej otrzymujemy? No tutaj na tym mocowaniu od spodu mamy zacisk, którym dociągamy. Tutaj jest śruba regulacyjna, którą też regulujemy tutaj właśnie w tym miejscu szerokość naszego zacisku. I co dostajemy? No dostajemy tutaj właśnie ten dodatkowy uchwyt, gdzie mocujemy naszą aparaturę do sterowania dronem. Za chwilę to przymocuję i będziemy jechać i zobaczymy, czy mi z tego aparatura nie wypadnie. Mam nadzieję, że mi nie wypadnie. Przepraszam za rękawiczkę. To jest specjalnie do celów pokazowych, tak jak widzicie. Także już wpinam i pokazuję. Aparatura jest. Wyciągamy nasze fajne drążki sterownicze. Słuchajcie, dlaczego tutaj obkleiłem? No dlatego obkleiłem, że za każdym razem, gdy wkładam właśnie to urządzenie sterujące w ten uchwyt, no to za chwilę byłbym tutaj miał całkowicie wszystko potargane i obrysowane. Dlatego wolałem obkleić folią, no i mieć to zabezpieczone w jakimś tam stopniu. Za chwilę telefon umieszczę i wkładamy dalej. No i tutaj już mamy wszystko podpięte, więc teraz słuchajcie, tą częścią tutaj, tą częścią musimy pierw zahaczyć tu, czyli wbijamy, proszę, i teraz elegancko tutaj, proszę bardzo, chwycił nam się. No i co teraz, słuchajcie, teraz tak to w tej chwili wygląda cały mój pulpit sterowniczy, no nadźgany solidnie, no ale słuchajcie, no gdy chce się jakiś film fajny z drona nakręcić i z takimi opcjami, jakie się ma możliwości teraz na tej aplikacji, no to warto zainwestować te parę groszy i mieć głowę spokojną. Podgląd będzie całkowicie na żywo tutaj z telefonu, będę widział, gdzie on mnie śledzi, także bez problemu. Dobra, teraz na razie nic nie kręcę, natomiast jadę i chcę go przetestować. Jedziemy. Jak widzicie, na asfalcie na razie nie stwarza żadnego problemu, natomiast należy co zrobić? Na pewno będzie w ciężkim terenie Należało dobrze dokręcić uchwyt, bo gdy wyjeżdżałem już po takim trawniku, no to on się cały czas gdzieś tam właśnie wychylał, odchylał i zaczął obijać o lemondkę. Także pierwsza rzecz do regulacji to jest dobre przymocowanie uchwytu i dokręcenie go, tego ramienia podtrzymującego urządzenie, tak aby on się nam cały czas nie ruszał. Tak to się prezentuje. Ze wszystkich stron Wam jeszcze pokażę. Proszę bardzo. Tu o tych śrubach mówiłem, tą należy dobrze przykręcić i dobrze należy dokręcić tutaj właśnie ten uchwyt, żeby to wszystko na dziurach nam się nie ruszało i trzymało stabilnie. No i jeszcze jaka rada dobra na przyszłość, słuchajcie, dla bezpieczeństwa jakąś faktycznie smycz wziąć i jeszcze najlepiej do kierownicy owinąć, aby to po prostu no nie wypadło, no bo szkoda aparatury. No a teraz słuchajcie, fajna pogoda, więc teraz to przetestuję razem z dronem, więc wyciągnę drona, wystartuję i w spokoju troszeczkę przejedziemy. Zobaczymy, jak będzie nas śledził tutaj na Chechle. Może będzie fajnie, a może będzie niefajnie. Zobaczymy. Faza testu. No i co, słuchajcie, zacząłem nagrywanie. Bardzo fajnie się to prezentuje. Wszystko widzę, tak jak trzeba. Dronik śledzi mnie w tej chwili. No także mega, mega sprawa. Jeszcze oczywiście muszę kontrolować go, bo nie jestem pewny do tej aplikacji, no ale jak widać, wszystko na razie działa i jeszcze mnie śledzi.
Teraz spróbujemy pojechać po właśnie jakichś dziurach i zobaczymy, jak ten uchwyt się sprawi, czy mi nie wyleci aparatura. Słuchajcie, no odpiąłem w tej chwili telefon, bo on mi jest niepotrzebny w tej chwili, jak nie nagrywam oczywiście. Także czy jest sens chować cały czas aparaturę, jak macie zamiar coś co jakąś chwilę nagrywać, no to chyba nie ma sensu. Przejadę właśnie tutaj troszeczkę taką dziurawą drogą i po korzeniach, i po piachu. Zobaczymy, czy nic się z tym nie dzieje. Trzyma się dosyć mocno, jak widać, i nie ma najmniejszego problemu, żeby to siedziało na kierownicy. Tak jak powiedziałem, troszeczkę usprawnień można dać, coś gdzieś podłożyć. No ale tak jak powiedziałem, jak na razie trzyma się i no i jakoś daje radę. Sądzę, że gdyby miał ten uchwyt wylecieć z tego mocowania, znaczy <laughs> gdyby aparatura miała wylecieć z tego mocowania, no to by już dawno wyleciała. A tymczasem, słuchajcie, sądzę, że da to wszystko radę i będę zadowolony. No.
No, słuchajcie, także skończyłem moje testy. Uchwyt wymaga dopracowania. Na krótkim odcinku go testowałem, po prostu nie mam czasu za bardzo. No wiadomo, nie będę cały czas tym jeździł. Także jak będę chciał coś nagrać, to wtedy wyciągam. Znaczy uchwyt może być zamontowany, bo on w zupełności mi tutaj w niczym nie przeszkadza, nie zawadza w żadnym chwycie kierownicy. Natomiast samej aparatury, no to wiadomo, że nie będę jej woził, bo no już za dużo będzie na kierownicy. Jeszcze polatałem, zobaczyliście, jak to wszystko fajnie tutaj wygląda. Śledzenie idealnie działa, także mogę skupić się na jeździe, nie trzymaniu w ręku aparatury jedną ręką i drugą ręką trzymania czegokolwiek innego, bo grozi to upadkiem i rozwaleniem wszystkiego. Dobra, słuchajcie, także krótki to był pokaz tego uchwytu. Test może no nie do końca taki jak test, no bo to jest test, to powinien trwać wiadomo dłużej. Natomiast wiem, co będę musiał zrobić, a jak wy będziecie chcieli sobie coś takiego kupić, no to bardzo proszę. Fajna sprawa, bo ręce macie wolne i bez problemu możecie użyć tej aplikacji, co ja mam w tej chwili do Dji Mini 2 Litchi, która pozwala na super fajną zabawę dronem i no czegokolwiek zobaczenia z góry, śledzenia samego siebie, także mega super sprawa. Także dzięki bardzo jeszcze raz za obejrzenie tego dziwnego filmu, jak to u mnie bywa, RadzioBajk. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć. No i ja muszę przede wszystkim zobaczyć moją Meridę, co tam się stało w tej piaście, no bo plany były inne, wyszło inaczej. Nieplanowany dzisiaj film. Także dzięki i na razie, cześć. Proszę bardzo. Maszyna robi robotę, słuchajcie. Mała, ale porządna.